Opadły na chwilę emocje związane z tworzeniem sieci szpitali i wszyscy teraz się zastanawiają, co będzie dalej. Oczywiście my, jako środowisko związane ze szpitalami prywatnymi, pytamy się, czy dla nas będą pieniądze na kontraktowanie, bo to jest dla nas bardzo istotne. My bez kontraktów z Narodowym Funduszem Zdrowia nie wyobrażamy sobie przedłużenia naszej działalności. A z drugiej strony powraca pytanie, czy te środki, które zostały już przeznaczone na sieć, one będą wystarczające, aby zabezpieczyć zdrowie nasze i naszych rodaków. Bo przecież my też jesteśmy pacjentami, dlatego myślimy, staramy się myśleć o wszystkim. Od lat powtarzamy jedno. Oczywiście pieniędzy jest za mało. Jeżeli będziemy patrzeć na statystyki europejskie i nie tylko, okazuje się, że nawet nasi sąsiedzi otrzymają większe środki, mówię tutaj o Czechach czy Słowakach, a my stoimy w miejscu i przypomnę, że wycena punktu, bo to jest bardzo istotne, w ramach kontraktów z Narodowym Funduszem Zdrowia od pięciu lat była na niezmiennym poziomie, czyli dostawaliśmy tak naprawdę dużo mniej pieniędzy. Ja myślę dzisiaj, gdybyśmy mieli dodatkowe, mówię o dużych pieniądzach i to byłoby pięknie, między trzy a pięć miliardów złotych to, był, to byłoby to. Na dzisiaj, koniecznie na dzisiaj. Jutro liczymy dalej.